Co najbardziej pożera prąd w domu? Za powszechnego zjadacza prądu w kuchni uważa się mikrofalówkę. Przeciętne urządzenie tego typu dysponuje mocą 800 W. Jeśli używamy jej raz dziennie, to zapłacimy za to 10 setnych złotego. W skali roku pobór prądu wyniesie około 51,1 kWh, co kosztować nas będzie 36,50 złotego. Wielu nie może sobie wyobrazić dzień bez telewizora. Nawet w czasach streamingu, który odbiera widzów tradycyjnej telewizji, w większości polskich domów wieczorem wolny czas spędzany jest przy małym ekranie. Przeciętnie Polak spędza przy telewizorze 5 godzin, a urządzenie 40-calowe dysponuje mocą 70 W. Daje to dzienny koszt rzędu 24 setne złotego, a w skali roku 87,60 złotego. Nieco droższy od telewizora w użytku jest laptop. Zwłaszcza w przypadku osób, które pracują zdalnie. Zakładając, że urządzenie pobiera moc 48 W przez 8 godzin dziennie, to zapłacimy co dobę 26 setnych złotego. Przez cały rok komputer osobisty zje nam 94,90 złotego. Większą mocą dysponuje zazwyczaj komputer domowy. Urządzenie o mocy 90 W, działające przez 5 godzin dziennie, kosztować będzie co dobę 37 setnych złotego. W skali roku da nam to 135,5 złotego. W wielu domach niemal codziennie włączana jest pralka. Jeśli posiadamy urządzenie o klasie energetycznej A, które używane jest 5 razy w tygodniu, to koszt dzienny wyniesie 38 setnych złotego, a roczny 98,80 złotego. Zmywarka w kuchni ułatwia codzienne życie, ale też oznacza pewne koszty. Z jednej strony zaoszczędzimy na wodzie, z drugiej, urządzenie klasy energetycznej A, pracujące 7 dni w tygodniu, dziennie kosztować nas będzie 45 setnych złotego. Rocznie 164,25 złotego. Przez całą dobę w naszej kuchni działa lodówka. Jeśli posiadamy urządzenie klasy A, to szacunkowo dziennie kosztować nas ono będzie 51 setnych złotego. W skali roku przełoży się to na wydatek rzędu 186,15 złotego. Najdroższe są jednak piekarnik i płyta indukcyjna. Nagrzanie urządzenia do 200 St. C, dysponującego mocą 2000 W, wymaga pracy grzałki przez 41 minut. Jeśli używamy codziennie piekarnik, to kosztować nas to będzie 94 setne złotego. W skali roku to aż 343,10 złotego. Z kolei płyta indukcyjna, jeśli gotujemy obiad codziennie i przez 30 minut używamy dwóch pól o mocy 2300 W i 1800 W, kosztować nas będzie co dobę 1,41 złotego. W skali roku to aż 516,29 złotego.